Witajcie. Nasz redaktor Bartosz Wojcieszak uczestniczył w dwóch spotkaniach organizowanych przez kluby Gazety Polskiej, a mianowicie z posłem Jackiem Sasinem, które odbyło się w Dąbrowie Górniczej dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oraz spotkanie z europosłem Patrykiem Jakim, które odbyło się trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku. Nasz dziennikarz zadał obu panom merytoryczne pytania, lecz merytorycznej, konkretnej odpowiedzi nie uzyskał. Jak to zwykle jest z odpowiedzią polityków na pytanie, odpowiedzią jest demagogia.
Z przodu zajął gdzieś z prawej.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na spotkaniu w Dąbrowie Górniczej. Bardzo dziękuję za tą dzisiejszą obecność i rozpoczynamy taką dyskusję, debatę na temat właśnie programowych spraw dotyczących Polski i wyzwań. Dzisiaj w Dąbrowie mamy gościa specjalnego. Jest z nami pierwszy raz w Dąbrowie Górniczej pan poseł Jacek Sasin. Witamy serdecznie.
Szczerze, to, to, znaczy idziemy w stronę kompletnego szaleństwa i obłędu, szanowni państwo. I jak ja mówię, jak Prawo i Sprawiedliwość mówi o normalności, to właśnie mówimy to po to, żeby to szaleństwo zatrzymać. I my to szaleństwo, szanowni państwo, zatrzymamy.
Bartosz Wojcieszak, przyjechałem tutaj z Sosnowca. E, zacznę najpierw od uzupełnienia pana, e, bo pan tam nie zna tych liczby płci, więc najciekawszą dla mnie jest osobiście agender, czyli grecki A wskazujący na zaprzeczenie lub brak jakiejś cechy, a więc płeć bez płci. Więc to tak na marginesie. Panie ministrze, przyjechał pan tutaj, przywitał się bardzo sympatycznie, ale parafrazując łacińską paremię amicus Sasin, sed magis amicas veritas, chciałem zapytać jako ten nieprzekonany, który kiedyś na was głosował, nigdy nie głosował na Koalicję Obywatelską, żeby zadać dwa krótkie pytania, to najpierw muszę zacytować artykuł czterysta siedemnaście paragraf jeden Kodeksu Cywilnego, że za szkody popełnione przez bezprawne działanie lub zaniechanie w wyniku sprawowania władzy publicznej odpowiada Skarb Państwa. I na tej podstawie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Sąd Okręgowy w Warszawie, Sąd Okręgowy, proszę, ja pani nie przerywam, Sąd, ok, Sąd Okręgowy w Warszawie orzekł, że Sąd Okręgowy w Warszawie o, Sąd Okręgowy w Warszawie orzekł, że lockdowny wprowadzone przez zarządu państwa partii były nielegalne. Mało tego, teraz przedsiębiorcy walczą o miliardowe odszkodowania. Chciałem zapytać, czy, bo jeżeli marzy wam się powtórne dojście do władzy, to trzeba też się rozliczać z błędami. Czy przeprosicie Polaków za łamanie konstytucji? Mówię tutaj nie o żadnych, bo nie jestem kodowcem, kodziarzem, tylko po prostu o to, że nie można było nawet wyjść na ulicę, żeby nie otoczyło cię pięciu policjantów i bojąc o, ma o maseczki, gdzie wasz yy, szef, minister zdrowia najpierw sam mówił, Szumowski, że maseczki nie pomagają, nie, maseczki nie pomagają. Proszę mi nie przerywać, bo tak jak mówię, nigdy nie głosowałem za Tuskiem, ale to, co robiliście, czego sami doświadczyliśmy, ataku policji, tylko dlatego, że chodziliśmy bez maseczek, tak jak mówię, o wątłej, wątłej, że tak powiem, przydatności, o czym wiedział Łukasz Szumowski, zanim nie dorobił dealu się z, z instruktorem narciarstwa swojego brata, za to, że nagle COVID zniknął, wpuściliście kilka milionów Polaków, którzy wcześniej, yy, przepraszam, kilka milionów Ukraińców, którzy nagle nie musieli robić testu na COVID i nagle magicznym trafem to zniknęło. Więc to jest moje pytanie. Pan mówi tutaj, bo słuchałem pana bardzo uważnie, o polskim węglu. Uwierzyłem wam, bo głosowałem na was, kiedy broniliście kopalni Makoszowy przed Platformą. W dwa tysiące osiemnastym roku za waszych rządów Makoszowy został zamknięty. Zielony Ład, Janusz Wojciechowski, zacytuję, nie bójcie, apeluję do polskich rolników, nie bójcie się tych busów, Zielony Ład. Inwigilacja, teraz mówicie o inwigilacji, ja się zgadzam. Orwellowsko, że bez wyroku sądu Platforma chce usuwać treści, na szczęście Karol Nawrocki to zawetował, ale ja się pytam, ustawa dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy na wysłuchaniu publicznym, na którym też byliśmy w Sejmie, różniła się tylko tym od ustawy, że tak powiem, koalicyjnej, że daliście dostęp dziewięciu różnym służbom, na szczęście to nie przeszło, a koalicja daje dziesięciu. Więc proszę mnie przekonać jako nieprzekonanego, jak można powtórnie zawierzyć wam, skoro tak jak mówię, to co mówi Kartezjusz, nie można ufać całkowicie tym, którzy choć raz nas zawiedli.
Witam panie premierze. Jarosław Jasiewski, radny Rady Miejskiej w Dąbrowie Górniczej.
Ale ja chciałbym, żeby pan minister odpowiedział w tym
Ale zaraz zaraz odpowiem, bo trzy pytania, a tak się umówiliśmy.
Tak, skończymy następne pytanie.
No.
Panie premierze, kolejną ważną rzeczą dla obywateli naszego kraju jest zdrowie, szpitale, możliwość leczenia się. Zdajemy sobie sprawę, że za waszych rządów to te szpitale lepiej funkcjonowały, były pieniążki, można było się leczyć. Obecna sytuacja w szpitalach jest dosyć tragiczna. Nie mają zapłacone niektóre szpitale za lata dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rok, część mają dopiero zapłacone za kwartały. Muszą czekać na pieniążki z N F Z, a często składa, zdarza się tak, że muszą zakładać sprawy do sądu. Jakie macie pomysł na rozwiązanie tej sytuacji w waszych rządach?
Bardzo dziękuję. Pan.
Dziękuję.
A, trzy osoby, dobrze.
Dzień dobry Państwu. Panie premierze, mam do Pana takie pytanie odnośnie K S E F-u. Bo Prawo i Sprawiedliwość na koniec swojej kadencji wprowadziło tą uchwałę, ustawę odnośnie K S E F-u. I teraz Platforma Obywatelska wprowadziła to już na ruch wał i obowiązuje to od pierwszego lutego. Co z tą ustawą dalej?
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Zaczynam od pana według kolejności. Ale mam nadzieję, zadam jakby na początku, żeby uporządkować tylko dyskusję. Rozumiem, że pan nie twierdzi, że nie było pandemii.
Proszę pana, odsyłam pana do procesu polskich lekarzy, którzy, którzy od ponad dwustu lekarzy, aktualnie tylko stu, bo już się zostało zastraszonych, do tej pory się sądzi, publikując wyniki badań i mówiąc, twierdząc, że nie było pandemii.
Ale nie było.
Odsyłam do Wolfganga Wodarga, członka Rady Naukowej, fałszywe pandemie, argumenty przeciwko rządom strachu.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana,
Pulmonolog, szef komisji którą?
proszę pana, no bardzo mi przykro, bo trudno mi będzie z pana przekonywać albo dyskutować, no jak pan twierdzi, że nie było pandemii, no, że nie było koronawirusa. Ja sam leżałem dziesięć dni pod tlenem w szpitalu i, i leżałem, no, bo, bo miałem tą chorobę, no w związku z tym jak pan twierdzi, że tej choroby nie było, no to, no to po co ja leżałem, y, y, przepraszam, pod tlenem, na co, prawda, na, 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 na przeziębienie, no pod tlenem dziesięć dni, a wiele osób znam, które, które do dzisiaj nie mogą dojść do siebie, bo, jak powiem, no były chore.
Pan to widział, pan w telewizji to pan wie. To jest wybieg.
A wiele osób zmarło, no i pan, no więc jakby mówienie, że nie było epidemii, no jest po prostu...
Prosiłbym, żeby pan się odniósł do wyroku sądu.
Tak, ale ja odniosę się, no czymś kompletnie, tak powiem, oderwanym od rzeczywistości. No, czego ja jestem też dobrym przykładem, no bo pan mi nie powie, że nie byłem chory, jak leżałem dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie w szpitalu, z tego dziesięć, w tym dziesięć dni, no to wie pan, no, no, no to dlaczego?
Nie powiem panu, na co pan był chory.
No, tak, ale, ale, ale przepraszam, bo ja, ja tak postaram się chociaż tutaj coś odpowiedzieć.
Dzień dobry, panie premierze. Ja mam... Tak.
E, więc tak, po pierwsze, e, faktem jest, że ludzie umierali. Tysiącami umierali nie tylko w Polsce, w wielu krajach. Zapewne pamięta pan obraz ciężarówek we Włoszech, które wywoziły zwłoki.
Globalne ludobójstwo.
Bergamo jest fałszywe, matka była nawet wtedy w, w szpacerze.
Więc, proszę pana, no ale ja słuchałem cierpliwie, jak pan pytał, a pan teraz nie da mi odpowiedzieć. No to, ale panu zależało zadaniu pytania, czy na odpowiedzi? No, mam, mam pytanie. W związku z tym, proszę państwa, podjęliśmy takie działania jako rząd, żeby chronić zdrowie i życie obywateli. To jest jakby pierwsza rzecz. Byliśmy w sytuacji takiej, jakiej żaden rząd w Polsce w czasach współczesnych od praktycznie stu lat nie był, bo nie było epidemii przez taki okres czasu, takiej epidemii, która miałaby charakter globalny. Oczywiście były różnego rodzaju choroby zakaźne, które miały mniejsze, większe natężenie. Takiej epidemii globalnej nie było od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, czyli sto lat od czasu pandemii hiszpanki.
Wszystkie rządy, w tym nasz, zderzyły się z całkowicie nową rzeczywistością. Mieliśmy, oczywiście nie jesteśmy specjalistami, ani ja, ani nikt z nas właściwie nie był specjalistą od epidemii, jako członków rządu, ministrów. W związku z tym posiłkowaliśmy się radą lekarzy, epidemiologów, którzy doradzali nam, co należy robić. Oni nam powiedzieli, że bezwzględnie potrzebna jest izolacja osób, no bo choroba przenoszona jest drogą kropelkową przez kontakty, no więc jedyną szansą jest odizolowanie ludzi, żeby ludzie nie umierali, żeby nie chorowali i nie umierali, bo nie było leków na tą chorobę, nie było szczepionek, nie było niczego. W związku z tym takie decyzje podjęliśmy, ale podjęliśmy je w związku z tym wyzwaniem, które było, żeby chronić życie ludzi, to jest po pierwsze, ale po drugie podjęliśmy te decyzje również w taki sposób, żeby minimalizować ich negatywne straty. Dlatego jako jedyny chyba kraj w Europie wprowadziliśmy taką tarczę antykryzysową, żeby właśnie tych przedsiębiorców, o których Pan mówi, ratować przed skutkami tego, tych decyzji, które musieliśmy wprowadzić. I uratowaliśmy przez to większość tych firm i miejsc pracy, czego na przykład w innych krajach nie było. Ale to jest jakby jedna okoliczność. Druga tak, czy wszystkie decyzje, które podejmowaliśmy dzisiaj z perspektywy czasu, można powiedzieć, były trafne? Pewnie nie. Ja się tutaj jestem w stanie z tym zgodzić, bo zamykanie na przykład tych lasów czy, czy cmentarzy, no było zbyt daleko idące. To trzeba było być może tym lekarzom też powiedzieć w którymś momencie, trochę przesadzacie, prawda? Bo tak czujemy, że no, pójście do lasu na spacer, no to nie jest, tam nie ma tłumów ludzi, którzy się obściskują w tym lesie, prawda? I się zarażają. W związku z czym dzisiaj mogę powiedzieć z perspektywy czasu, gdyby jeszcze raz trzeba było w tej sytuacji stanąć i taką decyzję podjąć, to być może tych decyzji o lasach czy cmentarzach byśmy nie podjęli. Ale co zasadniczo decyzji co do tego, że trzeba w ten sposób walczyć z chorobą, uważam, że to było prawidłowe. Bo uratowaliśmy w ten sposób, jestem przekonany, wiele istnień ludzkich i nie zgodzę się nigdy z tezą, że jest to fałszywa pandemia, której nie było i że to jest jakiś wymysł. No, był to fakt po prostu. Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy z tym do czynienia. To, że, proszę pana, to, że dzisiaj ponosimy za to koszty polityczne, to ja sobie...
Ale trzeba przyjąć do wiadomości, że inni uważają wręcz przeciwnie.
I to lekarze.
Proszę to przyjąć do wiadomości.
Ale że to co uważają?
Su- suweren jestem.
Lekarze, lekarze,
Ale co uważają przeciwnie?
Wiesz, co to jest?
Ale co uważają przeciwnie?
odwrotnie, lekarze odwrotnie.
Bez kłamstw, bez fałszu, ok?
Ale co uważają przeciwnie?
Chodzi o to, że
Mikrofon.
No ale co uważają przeciwnie? No, nie, nie rozumiem przeciwnie do czego?
Tutaj mam pytania do przemyślenia dla aktywistów też, zwłaszcza o, tu. Yy,
Proszę pana, no ale przepraszam, ale, ale dobrze, to pan zaraz.
Ja dzisiaj nie zdążę
Ale to pan, ale to pan...
Towarzystwo Wzajemnej Adoracji, nie wolno gadać.
Ale no, no to się, proszę pana, nikt się nie mota.
No to jest to.
Myślę, że, myślę, że jeśli ktoś chce słuchać,
Ble, ble to jest. Ble, ble. Temat życiowy.
myślę, że jeśli, jeśli ktoś chce słuchać, a jeśli ktoś się mota, no to pan się w tej chwili mota, przepraszam, no.
Ludziom jest ciężko. I o tym trzeba mówić.
Niech pan wyjdzie, jak pan przeszkadza.
Dobrze. E, przepraszam, bo jakie było drugie jedno to co pan mówi? Aha, innych rzeczy tych zielonych ładów, tak? Otóż, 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 proszę Państwa, proszę Państwa, jest wielkim kłamstwem, i mówię to patrząc panu prosto w oczy, że nasz rząd zaakceptował Zielony Ład.
Kopalnia, kopalnia Makoszowy.
To jest wielkie kłamstwo.
Ja zacytowałem ministra Janusza Wojciechowskiego, komisarza Unii Europejskiej.
Proszę pana, pan minister, pan, przepraszam, komisarz Wojciechowski. Dziękuję bardzo. Pan, po pierwsze, cytuje pan coś, co jest wyrwane z kontekstu, to jest po pierwsze. Po drugie, dotyczy tylko części, części tych przepisów, które były proponowane wtedy na etapie dyskusji, które potem się wielokrotnie zmieniały i w ostatecznej wersji wyglądają tak, jak wyglądają, nigdy nie były przez nas przyjęte.
Czyli było.
Dotyczyło wsparcia dla, dla rolnictwa w ramach Zielonego Ładu, bo Zielony Ład to jest nie tylko energetyka, nie tylko E T S-y i to jest bardzo wiele różnych działań. Pewnie co do niektórych można dyskutować, czy były pozytywne, czy nie. On mówił o jednym fragmencie niedużym dotyczącym rolnictwa, a nie o całym Zielonym Ładzie i to jest po prostu nieprawda, co pan w tej chwili powiedział, że on popierał Zielony Ład w takiej formie, w jakiej...
Ja, ja zacytowałem, tylko ja się pytam pana.
Jak, ja wiem, no to ja tłumaczę, to przepraszam, to, to źle zrozumiałem pana intencję, przepraszam. E, e, nigdy Prawo i Sprawiedliwość żadnego Zielonego Ładu nie poparło, co prawda od początku, e, co więcej, od początku mówiliśmy, że my tych e, przepisów i tych regulacji nie popieramy.
Ja już
Żądaliśmy głosowania jednomyślnie tych spraw, bo do, tak traktaty europejskie mówią, że kwestie miksu energetycznego, bo zasadnicza część Zielonego Ładu dotyczy właśnie energetyki, dotyczy emisji C O dwa, E T S-u i całego tego systemu, że to jest kwestia miksu energetycznego.
Ale się nie przerzucajmy jedno
Traktat europejski mówi wyraźnie, że sprawy zmiany, miks, zmiany miksu energetycznego mają być przyjmowane jednomyślnie w Unii Europejskiej. Domagaliśmy się głosowania jednomyślnego. Zawsze y, y, oni, czyli biurokracja europejska, wprowadziła zasadę głosowania większością głosów, wbrew traktatowi, mówiąc, że to są kwestie dotyczące środowiska, a nie miksu energetycznego. Nigdy w żadnym głosowaniu nasi przedstawiciele, czy to na poziomie premiera, czy na poziomie ministrów klimatu, nie głosowali za jakimikolwiek rozwiązaniami, które stanowią Zielony Ład. Zostały one przegłosowane bez naszego udziału i nam narzucone. I dlatego dzisiaj mówimy bardzo wyraźnie, że my je odrzucy, odrzucimy, wypowiemy je, w oficjalny sposób je wypowiemy, jeśli... E, i, i, nie będziemy ich, i nie będziemy ich stosować po prostu, bo dzisiaj już też wiemy z doświadczeń, co to oznacza, że to idzie dalej i dalej i nie ma żadnego tutaj zahamowania tej, tej sprawy. Tak samo jeśli chodzi o kwestię migrantów. No, nie, czy, czy ktoś, czy pan jest w stanie nam zarzucić, że my się zgodziliśmy na migrację?
Że my się zgodziliśmy na pakt migracyjny? No nie, no nie, no panie, no proszę pana, no nie zgodziliśmy się. No, proszę zobaczyć, pierwszy raz pakt migracyjny był próbowano wprowadzić w życie w roku dwa tysiące piętnastym. Pierwszy raz wtedy miał być wprowadzony w życie w dwa tysiące piętnastym. Rząd Kopacz wtedy był w Polsce. Pan Tomczyk, dzisiaj wiceminister, wtedy rzecznik rządu, mówił, że jesteśmy na to gotowi, że to akceptujemy. Ona się zgodziła, ona się zgodziła na, na, na wprowadzenie paktu migracyjnego jako premier wtedy. Padało, że jesteśmy gotowi na każdą ilość migrantów. Nasza wygrana w dwa tysiące piętnastym roku zablokowała to. To są, to są ludzie, to są ludzie, którzy chcą nas wyprzedać, dlatego musimy wygrać.
Panie, panie premierze, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Panie premierze, bardzo dziękuję za wyczerpujące, merytoryczne odpowiedzi. Bardzo dobrze się tego słuchało. A Państwu dziękuję za ciekawą dyskusję. Będziemy ją kontynuować w sobotę w Sosnowcu. Serdecznie zapraszamy. I bardzo serdecznie panu premierowi dziękujemy za to, że pan teraz zbiera te wszystkie doświadczenia, wszystkie informacje, te błędy, które były popełnione i przygotowuje i koordynuje działania, żeby przygotować dobry program Prawa i Sprawiedliwości na kolejne, na kolejne lata. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. My jako klub, to znaczy ja jako klub, ja tylko PiS, dziękuję za przybycie dzisiaj.
Pana były na Komisji Wyborczej,
A ja chciałem,
Przepraszam, że nie odzywałem się na
żeby nie było fałszu. Więc nagrywałem też spotkania pana na pewno.
proszę Państwa, ja chciałem podziękować Robertowi Warwasowi, z którym bardzo blisko współpracuję w Sejmie.
Ja walczę o prawdę, a nie walczę o...
Cieszę się, dziękuję za to zaproszenie, dziękuję za zorganizowanie to spotkanie.
Pana... To mi pan powie, polska gospodarka.
Bardzo
Do wspólnego zdjęcia. Ja tutaj zrobię Państwu.
Słuchajcie, odwróćcie się w naszą stronę i zrobimy sobie z panem premierem i tutaj ze wszystkimi gośćmi wspólne zdjęcie. Bardzo proszę.
Idziesz tam?
Zapraszam Państwa do wzięcia flag w ręce.
Nie.
Bardzo Państwa prosimy tutaj blisko pod scenę.
E, więc tak, nie było odpowiedzi na Makoszowy. Ja też jestem za polskim kapitałem, ale chciałbym pytać, kto od kilku lat wspiera Ukrainę? Czy to jest po prostu PiS, czy P O? Nic się nie zmienia. Nasze wydatki rosną, zadłużenie publiczne jest aktualnie pięćdziesiąt sześć procent P K B.
Drodzy Państwo, bliżej zwarcie, bardziej zwarcie, żeby Państwa było widać, żebyśmy mogli Państwa zobaczyć.
Spłacamy pożyczkę wziętą za, e, przez Ukraińców od Mateusza Morawieckiego.
Flagi do góry, zapraszamy Państwa spod ściany.
E, na Patryka Jakiego też nie wiadomo. Trafiłem tu na Towarzystwo Wzajemnej Adoracji, bo nie wolno zadać pytań, bo tele-, COVID widzieli w telewizji.
Państwa tutaj tak, troszkę ciaśniej.
Mimo że te trumny we Włoszech, mama wtedy była we Włoszech i tak jak mówię, yy, Bergamo, posprawdzajcie sobie, co było wcześniej, jak statek z uchodźcami zatonął, ale potem yy, wiadomo, trzeba uzasadnić COVID.
Jeszcze Państwo tutaj z tyłu do nas idą.
Więc tak jak mówię, a jeżeli chodzi o migrację, to, to nawet nie pytałem.
Proszę Państwa, flagi do góry, zapraszamy.
Wszystkim Douglas Murray, przy, przeciwna śmierć Europy i PiS wcale nie był wolny od imigracji, afera wizowa.
Szerokie uśmiechy. Pana ministra o szeroki uśmiech, prosimy pana posła.
Zobaczcie, jak zmieniła się populacja Polski.
Tak, ale proszę pana, wysoko, wysoko.
Dziękuję Wojownik Wolności, tutaj redaktorowi.
Tak, i machamy radośnie, tak. Dziękujemy Państwu bardzo.
Proszę Państwa, tu sprawy są ważne, bo my chcemy rozmawiać o naprawdę o najważniejszych sprawach dla Polski. Ale mam nadzieję, że to wszystko będzie poruszone w, w pytaniach i będzie okazja, żeby jeszcze o tym powiedzieć. A teraz chyba trzeba oddać głos panu przewodniczącemu.
A teraz, szanowni państwo, oddaję głos panu wiceprezesowi Partii Prawa i Sprawiedliwości. Pan poseł jest również przewodniczącym Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Witamy serdecznie, panie pośle.
Proszę Państwa, dziękuję, że jesteście też tak tłumnie dzisiaj. Ja od razu mówię, będę brutalny, mogę? Mogę. No niestety uważam, że w dzisiejszych czasach trzeba. Nie ma innego wyjścia. I po pierwsze chcę Państwu powiedzieć tak. Dlatego czasem jak są młodzi, to trzeba będzie zamknąć za chwilę uszy, ale trzeba, trzeba pewne rzeczy powiedzieć. Bo my żyjemy w takiej przestrzeni ogromnej kłamstwa, że trzeba zacząć to wszystko prostować.
Kolejne pytanie, bardzo proszę. Sprecyzowane, dobrze? Pytanie, bardzo proszę. I do kogo jest skierowane?
Pytanie do europosła Patryka Jakiego.
Jakiś czas temu powiedział pan o Izraelu, że chciałby mieć takich obrońców. Zapytany pan był również, czy pana wypowiedź nie zgadza się z narracją Sikorskiego i przyznał pan, że jest podobna. Chodzi mi o polskiego wolontariusza Damiana Sobola, który został trzykrotnie ostrzelany, wiadomo, że zginął, udzielając pomocy humanitarnej. Zginęło tam kilkaset dziennikarzy, więc czy to prawo do obrony nie jest już prawem do ataku albo iście w stylu makiawelicznym? Kolejne pytanie, drugie szybkie. Powiedział pan też, że Polska przekazała Ukrainie stare czołgi. Jak pan wejdzie na Defense dwadzieścia cztery, jest tam ogrom sprzętu, który przekazaliśmy, nie mówiąc o miliardach, które płacimy. Proszę mi powiedzieć, co mamy w zamian od Ukrainy, bo nawet na ekshumację nie mamy zgody, co jest największą boleścią i do tej pory tylko nam mamy obiecanki, a tu jesteśmy w Sosnowcu, gdzie nawet plaza, centrum handlowe jest kupione przez ukraiński holding. Więc pytanie, kraj, który ma jeden z największych wskaźników korupcji, ile będziemy po prostu przekazywać i co mamy z tego w zamian?
Dziękuję za te pytania. Pierwsze pytanie. Znaczy, proszę Państwa, ja tylko powiedziałem tak i ja dalej to podtrzymuję. Powiem Państwu, co powiedziałem. Mianowicie powiedziałem tak, że jeżeli, jeżeli by było tak, że ktoś porywa z polskiego państwa, dajmy na to Rosja, no bo jesteśmy też sąsiadami, można powiedzieć, dajmy na to Rosja, porywa trzydziestu obywateli, w tym dzieci, kobiety i tak dalej, to ja tylko powiedziałem tak, ja chciałbym mieć takie państwo, chciałbym w przyszłości stworzyć takie państwo, które będzie strzelać tak długo, aż oni oddadzą nasze dzieci. Ja, i, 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 i proszę Państwa, i, i jakby, jakby okej, może się to komuś nie podobać, ale ja chcę stworzyć państwo groźne po to, żeby im nikomu do głowy nie przyszło, żeby porywali nasze dzieci. Polska ma być silnym, groźnym państwem i tak dalej. I tylko... I to jest, wie pan, i to co, to co, ja wiem, że oczywiście takie argumenty, bo to łatwo po prostu złapać tą nutę, prawda, antyizraelską i tak dalej. Proszę pamiętać, że ja jestem osobą, która była najbrutalniej atakowana z polskich polityków przez Izrael. E, najbrutalniej w związku z ustawą o tym, że chciałem wreszcie przywrócić prawdę o polskich, o, o tym tak zwanym polskich obozach śmierci. I chciałem karać więzieniem za to, jak na świecie będzie to używane po prostu. I byłem brutalnie przez nich zaatakowany, no bo to jest coś, co tylko rzekomo im się należy, prawda? Więc, ale ja mówię teraz o czymś innym. Ja tylko mówię o tym, marzy mi się stworzenie silnego państwa i możecie mówić państwo, co chcecie, ale w tym sensie Izrael jest silnym państwem. No jest czy nie jest? Jest. Więc, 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 więc ja tylko pokazuję, w tym sensie Izrael, wiecie państwo, no Izrael wydaje mniej na zbrojenia niż polskie państwo. Ja tylko użyłem też tego przykładu, że a jakie ma zdolności? Chciałbym, żeby Polska też miała takie zdolności. Więc to jest odpowiedź, to jest, to jest odpowiedź, to jest odpowiedź na, na pierwsze pana pytanie. Natomiast na drugie pytanie odpowiedź jest nawet dużo prostsza. Dlatego, że wyobraźmy sobie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wyobraźmy sobie, ja tylko mówię, pan pyta, co Polska ma z pomocy Ukrainie. Ja tylko mówię, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wystarczy, że na chwilę sobie wyobrazimy, a niewiele brakowało. Bo to było dokładnie, znaczy Putin jak zaatakował nagle Ukrainę, Ukraina była w szoku, nie była na to przygotowana. Brakowało kilka ulic, żeby oni dotarli do miejsca, gdzie był Zełenski. I chcę państwu powiedzieć, gdyby nie to, że wtedy Polska pomogła, i na przykład, bo Niemcy nie chcieli pomóc, inni nie chcieli pomóc, nie chcieli przekazać nawet tego starego sprzętu, gdyby Ukraina upadła, to ja panu powiem, co by się stało. A ktoś z państwa może to kwestionować, proszę bardzo, podajcie argumenty, jestem otwarty. Uważam, że tak. Wystarczy, że Rosja stanęłaby tylko na całej długości, na całej długości naszej granicy. I nawet nie musieliby nas atakować. Oni by sobie po prostu tam stali. Wie pan, co to by oznaczało? To by oznaczało, że każdy z państwa musiałby oddać połowę swojej pensji na zbrojenia, bo nie mielibyśmy innego wyjścia. I oni by tylko patrzyli, i oni by tylko patrzyli, jak po prostu byśmy gnili w tym wszystkim, bo nie mielibyśmy innego wyjścia. I jeżeli pan pyta, i teraz się zastanówmy, czy żeby to się nie stało, warto było oddać im te stare nasze czołgi, których my nie używamy, czy nie? No proste.
To niech pan pomyśli, pomyśli, pomyśli. Bo to jest... I teraz tak, łatwo oczywiście, wiecie państwo, i łatwo oczywiście w tym kontekście stosować y, y, emocjonalną zagrywkę, która oczywiście działa. I wie pan, na mnie też działa, bo akurat ja panu powiem, że ja, moja, ja, ja się urodziłem w Opolu. A wie pan, jak ja się urodziłem w Opolu? Tak samo jak większość ludzi, która się tam znalazła, to znaczy pochodzimy z Kresów, moja rodzina została wymordowana przez U P A. Siłą zostaliśmy tam przewiezieni. I mi pan nie musi tłumaczyć, co to jest, co to jest kwestia y, y, Wołynia i tak dalej. Mojej rodzinie pan nie musi tego tłumaczyć. Tylko problem polega na tym, że mi się wydaje, że ja już jestem na tyle dojrzałym człowiekiem, że rozumiem, że każde państwo ma hierarchię celów strategicznych. I uważam, że dla nas dzisiaj ważniejsze jest to, żeby Polska była silna i bezpieczna, niż bardzo ważne również, ale porachunki historyczne. Wydaje mi się, że tak, taka powinna być hierarchia poważnego państwa. Więc poza tym, poza tym chcę państwu powiedzieć tak. Rosja, wiele można o nich powiedzieć, ale ona nie jest głupim państwem. I oni bardzo dobrze wiedzą, że w Polsce nie ma gleby do tego, żeby zbudować dużą formację prorosyjską, bo nie są w stanie. Ale jeżeli chcą osłabić Polskę, to mogą budować formacje antyukraińskie. O. To, bo oni wiedzą, że na to jest popyt i bardzo skutecznie inwestują to i w to robią. Dlaczego? Dlaczego to robią? Dlatego, że oni wiedzą, że to już się kiedyś sprawdziło. Polska była, wiecie, upadek Polski zaczął się od czego? Od tego, że Rosjanie zaczęli nakręcać Polaków na Ukraińców od powstania Chmielnickiego i od tego, od tego wszystko się zaczęło po prostu. Bo, bo tego, i, i proszę państwa, i, po, i wiecie, jak to się skończyło? Skończyło się tak, Polska straciła i Polska, i Polska, i Ukraińcy na tym stracili. Polska straciła państwo na sto dwadzieścia trzy lata. Wszystkie zasoby, które zostały wypracowane przez prawie osiemset lat, zostały rozkradzione, dlatego, że łatwo poddawaliśmy się tego typu emocjom, że nie potrafiliśmy myśleć tak jak nasi przodkowie i nie dawali się poddawać tym właśnie tego typu emocjom. I chodzi o to właśnie, ja ciągle apeluję do tego, że jak chcecie mieć państwo prawicę, która naprawdę będzie przykładem na świecie, będzie tworzyła mądry rząd, no to nie możecie się poddawać tego typu narracji. Po prostu.
Proszę Państwa, do boju, niech żyje Polska!
Służy danemu człowiekowi, który po prostu PiS służy. I całą serdecznie chciałabym temu człowiekowi.
A teraz moje podsumowanie. Jeżeli chodzi, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że polska pomoc Ukrainie jest zdewaluowana. Według Patryka Jakiego to są stare czołgi, gdzie przekazaliśmy nawet rosomaki, przekazaliśmy śmigłowce i tym podobne. Ponad sto miliardów kosztowała nas sama pomoc. Zrobiliśmy prawo łamiące artykuł trzydziesty drugi Konstytucji, który zakłada równość wobec prawa. Zrobiliśmy kastę primi inter pares. Lekarze z Ukrainy, o czym informuje Naczelna Izba Lekarska, są bez nostryfikacji, bez znajomości języka zatrudniani w Polsce, a jak pokazują prowokacje dziennikarskie, można skończyć wschodnią uczelnię online, nie mając nawet matury. Więc moim zdaniem to nie o to chodzi, tylko kto dzieli Polaków i Ukraińców? Przywileje, gdzie divide et impera, dziel i rządź po prostu. Jeżeli kogoś się uprzywilejowuje, bo nawet obywatele Ukrainy, ci poprzedni, w sensie ci, którzy przyjechali przed konfliktem, są gorzej traktowani od tych, którzy tutaj przybyli na mocy specustawy. Więc to są te różnice. A tutaj Patryk Jaki, który tutaj historię pamięta i tak dalej, jego rodzina, jak twierdzi, zginęła w rzezi wołyńskiej i stawia aktualny czas nad prawdą historyczną. Tylko jest takie coś, że historia niestety może się powtórzyć i ja nie widzę tutaj wdzięczności. A jeżeli chodzi o polskiego wolontariusza, to też to jest takie, że mm, można krytykować, ale nie można, bo i tak y, pytanie, no kogo nie można krytykować? Ten, kto nami rządzi. Dziękuję za live, zapraszam na kolejne y, odnośnie tego typu rzeczy. Tak jak mówię, no trudno było, bo znowu wszedłem do jaskini lwa, bo tutaj jest audytorium tylko wierzące y, jednej partii, gdzie kiedyś głosowałem na tę partię, ale przestałem, jak się okazało, że ta partia robi to samo, co Koalicja Obywatelska. No i zobaczcie, w sprawie Izraela i w sprawie Ukrainy znajdźcie mi różnicę. Głosują razem w różnorakich ustawach i nie ma tam różnicy programowej. Więc czym się różni PiS od P O? No oczywiście no, w sferze socjalnej PiS zrobił te pensje minimalne i jakieś tam rzeczy. Ale jeżeli chodzi o politykę na kolanach, to pytanie, różnica jest tylko wobec kogo klęczymy. Dziękuję.